Stop in my mind. Stop, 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 stop in my mind.
Ło, <clears throat> dobrze. Witam, ja jestem Cameron. <laughs> To wiem, trochę to dziwne, że się przedstawiam dopiero pod koniec. E, dlaczego nie zacząłem od przedstawienia się? Bo jak widać, to jest moja mapka parkour, którą pobrałem od ostatniego odcinka, która została zrobiona przez użytkownika y, Bart X trzy trzy trzy. <clears throat> Pobrałem tą mapkę ze względu na to, że bardzo mi się spodobała, przyda mi się na trening. Ogólnie mogę sobie nie tylko sprint, ale także zwykły skok potrenować. No, zatrzymałem się przy czwartym levelu, bo nie chciałem tak przedłużać, bo by za długo to trwało. Jak widać, tu jest jeszcze troszkę skakania przede mną. Będę puszczać tu cały czas tą samą muzyczkę. Boże, ale mi się ręce spociły. Ech, tak. Hmm. <clears throat> Więc co tu dużo mówić, mapka bardzo fajna, można sobie sprint poćwiczyć. Oczywiście, mm, ops, zniszczyłem. Ajdź.
Dobra, naprawię to. Yy, link do mapki będzie w opisie, do kanału autora również i do muzyczki również. Poni- Dlaczego będę puszczać cały czas tą samą muzyczkę? Ponieważ przypada mi do gustu, fajnie mi się w niej skacze. <clears throat> A poza tym nie używam checkpointów. Po prostu, no teraz użyję akurat, bo jestem przy czwartym levelu, a to jest już w miarę dużo. Tak, i nie chciałbym zlamić już tak po wstępie, a raczej po <laughs> końcówce, więc będę kontynuował skakanie. Tak więc życzę miłego oglądania. No, no to do roboty.
Stop in my mind. Stop, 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 stop in my mind, my, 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 my. Stop, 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 stop in my mind, my, my, my.
O, dobra. Nie, tutaj wiem, że za wcześnie trochę zatrzymałem film, ale musiałem, muszę trochę odpocząć, bo już mnie palce bolą od tego skakania. Ha, mm, kurczę. No dobra. No teraz to zaczyna się mój ulubiony poziom, ponieważ trenowałem wcześniej na tej mapce, bo zarazem to bym miał tyle faili, że hu, hu, szkoda słów nawet. <clears throat> Ten poziom jest moim ulubionym akurat, więc zobaczycie całkiem ładną serię, o ile wam się... no taką mam nadzieję przynajmniej. Mm.
Tak więc ja... Dla was to będzie sekunda, dla mnie dziesięć minut, bo muszę odpocząć trochę, naprawdę mi już tak ostro ręce zdrętwiały, że... A zresztą, nieważne. Dobra, lecę. Ale jeszcze jedno. Ech... Po dłuższym namyśleniu postanowiłem, że puszczę teraz inną muzyczkę, ponieważ trochę nudno będzie słuchać cały czas tej samej muzyczki. Pewnie ją znacie, ponieważ w większości muzyki, której ja używam do właśnie do soundtracku w tle, to z, ma z Machinimy, po, z Machinimy pochodzi, więc, bo mają naprawdę ciekawe i fajne utwory, więc puszczę nową muzyczkę. <clears throat> Tak.
No i jestem. Yy, tak, hey, where I am. Uh, where am I? Błąd ortograficzny autora. To jest koniec naszej mapki. Yy, mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście, tak jak zawsze, yy, ocena, link do mapki, a także link do mapy, Boże, do kanału autora w opisie. Yy, do obydwu piosenek również będzie, yy, będą ich nazwy. Nie podaję linków, ja podaję tylko ich nazwy, <clears throat> yy, żeby nie było aż tak wybornie w moim stylu. Yy, tak więc mam nadzieję, że wam się podobało, ponieważ to chyba sklei się w jakieś dziesięć minut. Yy, no coś koło tego. Właśnie. <clears throat> Yy, no i to by było na tyle, tak więc można powiedzieć, że to jest taki typowy specjal, bo to jest odcinek, w którym... Znaczy nie odcinek, tylko film... Kurde, co się z tą myszką dzieje? Jak zapewne zauważyliście, były takie momenty, w których latała mi, nie wiem, czasami patrzyłem w górę. Nie wiem, co się z tą moją myszką dzieje, mam nadzieję, że nie będę musiał jej wyrzucić. No... Yy, co ja? Hmm. No i to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i oglądajcie moje następne odcinki. <clears throat> Tak więc, cześć.